Tośka i Filip pędzili na rowerach tak szybko, jak nigdy dotąd w życiu. Musieli znaleźć czerwone krzesło. Kukiemu kazali zostać w domu, bo był za mały na taką wyprawę. Strasznie to go rozzłościło, ale kiedy Filip powiedział, że od szybkości zależy, czy odzyskają rodziców, to zgodził się zostać. Przysięgli, że na pewno po niego wrócą. Ciotka mieszkała daleko od miasta, na szczęście droga prowadziła w dół. Przejechali 10 kilometrów, prawie nie odpoczywając. Wreszcie wpadli na rynek i zatrzymali się przed sceną, ciężko dysząc ze zmęczenia. Czerwonego krzesła nigdzie nie było. Wiedziałam, że go nie będzie, zawołała zrozpaczona Tośka. Ktoś je zabrał i nigdy go nie znajdziemy. Obok sceny stała śmieciarka. Pracownicy wrzucali czarne worki do pojemnika. Filip podjechał do nich. Przepraszam, widzieliście krzesło? Takie czerwone. Po co ci krzesło? Muszę je znaleźć. Jest w śmieciarce. Możesz je wyjąć, jak się nie brzydzisz. Filip spojrzał na wypełniony cuchnącą zawartością wielki kontener. Chwycił klapę i otworzył ją z trudem. Wyleciało kłębowisko much i buchnął straszliwy smród. Między workami śmieci biegał szczur. Chłopca przeszły ciarki na myśl, że ma tam wejść. Słyszał, jak robotnicy się śmieją. Już miał wskoczyć do pojemnika, kiedy ktoś chwycił go za kołnierz. Najstarszy z robotników odciągnął go. Nie świruj, mały, oni żartowali. Tam niczego nie ma, żadnych krzeseł. Uciekaj, bo jakąś chorobę złapiesz. Filip wrócił do siostry. Co robimy? Spytała Tosia. Musimy dokładnie wszystko przeszukać. Ktoś musiał zabrać to krzesło. Trzeba pytać dzieciaków. Mogły je wziąć do zabawy i gdzieś rzucić. Albo spalić. Rozdzielimy się. Przeszukaj tamtę ulicę, ja sprawdzę rynek. Spotkamy się za godzinę pod pizzerią Rivoli. Filip ruszył w stronę ratusza. Festyn jeszcze się nie rozpoczął. Stragany na rynku stały puste. Filip jechał powoli, uważnie się rozglądając, ale czerwonego krzesła nigdzie nie było. Kiedy mijał ratusz, z eleganckiej restauracji Rivoli wyszedł ktoś, stukając obcasami. Ciotka! Chłopak błyskawicznie wjechał między stragany. Ciotka obejrzała się. Filip na wszelki wypadek odłożył rower i schował się do wielkiego namiotu. Rozejrzał się po swojej kryjówce. Namiot, prawie tak wielki jak cyrkowy, służył za magazyn różnych towarów sprzedawanych na jarmarku. Stały tu też wielkie głośniki i reflektory. Filip już chciał wyjść, kiedy coś usłyszał. Cichy szelest. W głębi namiotu stał rząd metalowych klatek, w których były przechowywane cenniejsze towary. Jedna z nich chwiała się. W środku było coś czerwonego. Filip podbiegł do niej. Klatka była pełna kartonów ze słodyczami, ale spod nich wystawała czerwona drewniana noga. Przedmiot poruszył się. Kartony się posypały, odsłaniając czerwone krzesło. Jest! Krzyknął Filip. Drzwi klatki były zamknięte na kłódkę. Na szczęście metalowa siatka była zardzewiała i popękana. Filip zaczął ją szarpać z całej siły i siatka oderwała się w kilku miejscach. Nagle poczuł, jak ktoś chwyta go za ramiona i unosi do góry. Obrócił się gwałtownie. Trzymał go Max Rozmus, szef jarmarku.
Ty mały gnojku, krzyknął. Chciałeś coś ukraść. Ja chciałem zabrać nasze krzesło. Jakie krzesło? Warknął mężczyzna. To czerwone, ono jest nasze. Max spojrzał na krzesło w klatce. Postawił chłopca na ziemi, ale wciąż trzymał go za kołnierz. Proszę pana, mogę je zabrać? Spytał Filip. Jak ci się podoba, to możesz je kupić. A teraz zjeżdżaj, bo oberwiesz. Dobrze, proszę pana, ja je kupię, krzyknął Filip. A masz kasę? Roześmiał się Max. Mam, naprawdę zapłacę, ale najpierw muszę je wypróbować. Chcesz je wypróbować? Tak. Max parsknął śmiechem. Dzieciak zaczynał go bawić. Wyjął pęk kluczy i otworzył klatkę. No to jazda. Jak nie masz forsy, to dostaniesz lanie. Filip chwycił krzesło. Wysunął je powoli z klatki. Jeżeli Kuki się myli i to jest zwykłe krzesło, to chyba oberwę, pomyślał. Usiadł na krześle, tak ostrożnie, jakby usiadł na bombie atomowej. Kierownik spytał, udając powagę. No i co, królu, wygodny tron? Kupujesz go? Tak, ale on drogo kosztuje. 500. Filip skoncentrował się i powiedział głośno i wyraźnie. Chcę mieć 500. <laughs> Ja też, mruknął Max, bo jak nie, to się Przerwał, bo podłoga w namiocie zadrżała. Metalowe klatki zaczęły się trząść, a potem zachwiał się cały namiot. Co to jest do diabła? Max rozglądał się niespokojnie. Lampy zawieszone na łańcuchach kołysały się jak wisielcy, a skrzynie zaczęły się przewracać. Co się dzieje? W tej chwili wielka beczka stojąca pośrodku namiotu zaczęła unosić się w górę. Max wpatrywał się z przerażeniem w lewitujący przedmiot. Beczka zawisła na wysokości kilku metrów, a potem poszybowała w jego stronę. Zatrzymała się dokładnie nad głową Maxa i przechyliła. Posypała się z niej lawina monet. Aaaa! Wrzasnął mężczyzna, któremu monety spadały prosto na głowę, łomocząc o łysą czaszkę. Przewrócił się, zasłaniając głowę dłońmi. Stos pieniędzy niemal go przysypał. Po chwili beczka spadła z hukiem na ziemię, na szczęście kilka metrów od niego. Filip wstał z krzesła. Ma pan swoje pieniądze. Mężczyzna oprzytomniał. Rozgarnął dłońmi stos monet. Jak to zrobiłeś? Filip roześmiał się. Normalnie. Chciałem mieć pieniądze i je dostałem. To krzesło może zrobić wszystko. Wszystko! Filip wziął czerwone krzesło i ruszył do wyjścia. Max zerwał się i popędził za nim. Czekaj! Dogonił Filipa i chwycił krzesło. Oddaj mi je. Pan mi je sprzedał, zawołał oburzony Filip. Myślisz, że jestem durniem? Takiej rzeczy się nie sprzedaje. Ja zapłaciłem. Zjeżdżaj stąd! Max odepchnął Filipa. Przez chwilę wyrywali sobie krzesło. W końcu mężczyzna złapał chłopca za kaptur i jednym szarpnięciem poderwał go do góry. Filip wypuścił krzesło, a Max powlókł go do wyjścia.
Chłopak wyrywał się, tłukł pięściami i próbował ugryźć Maxa, ale nie mógł nic zdziałać. Max odsłonił płachtę w wejściu i wyrzucił chłopca z namiotu. Filip upadł na chodnik. Zjeżdżaj, bo naprawdę oberwiesz. Max obrócił się i zniknął w namiocie. Filip zerwał się. W pierwszym odruchu chciał wrócić i walczyć, ale uznał, że to nic nie da. Musi sprowadzić kogoś na pomoc, na przykład ciotkę. Może ciotka jest wredna, ale wiadomo już, że nie jest czarownicą. Musi im pomóc. Zobaczył, że pod ratuszem czeka na niego Tośka. Wskoczył na rower i ruszył w jej stronę. Max Rozmus klęczał obok krzesła, wpatrując się w stos monet. Nie był facetem, który wierzy w bajki, ale te pieniądze faktycznie tu były. Naprawdę? Wszystko możesz zrobić? Szepnął. Wszystko, to znaczy wszystkie pieniądze świata? Możesz to zrobić? Sprawdzimy. Chciał usiąść, ale krzesło nagle odskoczyło i Max upadł na podłogę. Do diabła! Poderwał się. Znowu spróbował usiąść, ale krzesło znów się odsunęło i Max potoczył się po betonowej posadzce. Ty draniu, chcesz się ze mną bawić? To zobaczymy. Skoczył w stronę krzesła, ale to poderwało się nagle w górę i zawisło na wysokości kilku metrów. Max skakał, próbując je schwytać jak dziecko, które łapie uciekający balonik. Wreszcie pobiegł po drabinę. Ale wtedy krzesło wystrzeliło w górę jak szalona winda. Trzask! Przebiło prezentowy dach namiotu, wyrywając w nim olbrzymią dziurę i odleciało. W tej samej chwili wielki namiot zakołysał się i przewrócił z hukiem. Max wypełzł spod zwału prezentu. Nie zwracał uwagi na gapiów, którzy nadbiegli, żeby zobaczyć przewrócony namiot. Mężczyzna wpatrywał się w niebo, gdzie widać było czerwoną plamkę lecącego krzesła i szeptał: Znajdę cię, choćbym miał cię szukać przez całe życie. Przysięgam, że będę cię miał. Gdzie są Tosia i Filip? Ciotka patrzyła groźnie na Kukiego. Gdzie oni są? Wróciła przed chwilą do domu i nie zdjęła nawet płaszcza, tylko od razu zaczęła się wściekać. Nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Kuki uśmiechnął się najbardziej niewinnym ze swoich uśmiechów i powiedział: Schowali się. Co takiego? Bawimy się w chowanego. Oni się schowali, a ja ich szukam. Ciotka zaczęła sapać ze złości. Każ im tu przyjść. Natychmiast! Kuki odparł z uśmiechem. Dobrze, kochana ciociu, ale najpierw muszę ich znaleźć. Oni potrafią się świetnie chować. Czasem nie można ich znaleźć przez cały dzień. Kuki odwrócił się i zawołał. Filip, szukam! I pobiegł na piętro. Ciotka ze złością ściągnęła płaszcz i rzuciła go na fotel. Tośka i Filip jechali szosą prowadzącą do domu ciotki. Droga powrotna była trudna, wspinała się wciąż pod górę, więc jechali powoli. Nagle na asfalt padł jakiś cień, który zaczął się szybko przesuwać. Filip podniósł głowę i krzyknął: Tośka, patrz! Dokładnie ponad nimi frunęło czerwone krzesło. Wyprzedziło ich i wylądowało na szosie tuż przed rodzeństwem. Stanęło bez ruchu i czekało.
Ciotka wyglądała nerwowo przez okno. Marcelina i Kuki stali przy drugim oknie. Była godzina 5, a Filipa i Tosi wciąż nie było w domu. Ciotka podbiegła do Marceliny. To twoja wina, krzyknęła. Miałaś ich pilnować. Boję się, że coś im się stało. Martwię się o nich, rozumiesz? Oczywiście ty nic nie rozumiesz. Nawet nie słyszysz, co do ciebie mówię. Ciotka usiadła na schodach. Była naprawdę zdenerwowana. Kuki się jej przyglądał i zdawało mu się, że przypomina trochę jego mamę, kiedy tak się czymś martwi. Marcelina usiadła obok ciotki. Nagle powiedziała: niech się pani nie martwi, oni zaraz wrócą. Skąd wiesz, że... Zaraz. Ciotka zerwała się i spojrzała na Marcelinę. Ty umiesz mówić! Marcelina milczała, patrząc na nią niepewnie. Cały czas mnie oszukiwałaś? Ty kłamczucho! Wszyscy mnie okłamujecie! W tej chwili z ogrodu dobiegł jakiś hałas. Ciotka rzuciła się do drzwi. W ogrodzie stali Tosia i Filip. Rowery leżały na trawie. Gdzie byliście? Filip i Tosia nie odpowiedzieli. Chyba o coś pytałam. Dzieci milczały. Myślicie, że możecie tu robić, co wam się podoba? Krzyknęła ciotka. Że ja jestem podobna do waszej nieporadnej matki, której możecie skakać po głowie. Tośka spojrzała na nią wrogo. Ciocia nie jest podobna do mamy. Nasza mama jest ładna i dobra. Kuki pomyślał, że Tosia nie powinna tego mówić, ale było za późno. Ciotka zacisnęła wargi. Dobrze, powiedziała cicho. Od dzisiaj nie macie prawa wychodzić za bramę i radzę wam nie łamać tego zakazu. Ciotka poszła do domu. Była zgarbiona, jakby jej przybyło lat. Po drodze krzyknęła do Marceliny. A ty chodź ze mną. Nie udawaj, że nie słyszysz. Marcelina pomachała rodzeństwu i poszła za ciotką, a Kuki podbiegł do Filipa. Znaleźliście je? Tak, chodź zobaczyć. Poszli na sam koniec ogrodu, gdzie świerki tworzyły mały lasek. Filip cicho zawołał. Przyjdź do nas. Gałęzie świerków poruszyły się. Zdumiony Kuki zobaczył, jak wychodzi spod nich czerwone krzesło. Ono jest niesamowite, szepnął Kuki. Poczekaj, zaraz zobaczysz coś lepszego. Filip rzucił piłkę w stronę krzesła, które kopnęło ją natychmiast z powrotem do niego. Chłopiec odbił. Piłka poleciała wysoko. Krzesło podskoczyło i kopnęło ją przewrotką jak najlepszy z brazylijskich piłkarzy. Piłka śmignęła ponad drzewami i rozległ się huk rozbitej szyby. Ciotka nas zabije, przeraził się Kuki. Chyba nie, roześmiała się Tosia. Usiadła na krześle i powiedziała: chcę, żeby ta szyba była znowu cała. Odłamki szkła natychmiast uniosły się z trawy i pofrunęły do okna, składając się z powrotem w całą szybę. Kuki patrzył na to zafascynowany. Ono może zrobić wszystko, zawołał Filip. A wiesz, co to znaczy? Że rodzice zaraz do nas wrócą. Za chwilę ich tutaj ściągniemy, rozumiesz? Weszli po drabinie na taras, a potem przez okno do swojego pokoju. Czerwone krzesło postawili na środku dywanu. Kuki stanął na straży przy drzwiach. Filip usiadł na krześle i zaczął mówić uroczystym głosem. Chcę, żeby nasi rodzice zaraz... Kuki mu przerwał. Poczekaj.
Podbiegł do brata. A jeżeli rodzicom coś się stanie, to krzesło wystrzeli ich jak rakiety, będą lecieć 1000 kilometrów i rozwalą się przy lądowaniu. On ma rację, powiedziała Tosia. To może być niebezpieczne. Przecież my w ogóle nie wiemy, jak ta magia działa. Zamilkli. Rzeczywiście, tak się zafascynowali niezwykłym przedmiotem, że nie pomyśleli o niebezpieczeństwach. Wreszcie Tośka powiedziała. Poczekajmy do jutra. Jak ciotka pójdzie do pracy, to zrobimy próby. Musimy dokładnie sprawdzić, jak to działa. Ktoś szedł korytarzem, więc Filip szybko zakrył krzesło kocem i usiadł na nim. Usłyszeli pukanie. Do pokoju zajrzała Marcelina z plecakiem na ramionach i dość ponurą miną. Chciałam się pożegnać z wami. Wyjeżdżasz? Marcelina wzruszyła ramionami. Wasza ciotka wyrzuciła mnie z pracy. Za to, że udawała niemowę. Strasznie się wściekła. Nie dała mi nawet wypłaty. A wam się udało znaleźć tę strasznie ważną rzecz? Tak. To super. Trzymajcie się. I pamiętajcie, że wasza ciotka nie jest taka zła. Uśmiechnęła się do nich i ruszyła do drzwi. Wtedy Filip zapytał. Nic ci nie zapłaciła? Nic. No to chciałbym, żebyś dostała swoje pieniądze. Wszystko poszło bardzo szybko. Ciotka, która siedziała przy laptopie robiąc jakieś obliczenia, nawet nie zauważyła, że stojąca na biurku torebka przewróciła się. Ze środka wysunął się elegancki czarny portfel. Pstryk! Portfel sam się otworzył i z jego wnętrza wypełzło kilka banknotów. Uniosły się i pofrunęły jak papierowe motyle. Zatrzepotały i przyleciały prosto do rąk patrzącej na to ze zdumieniem Marceliny. Jak wyście to zrobili? Filip uśmiechnął się tajemniczo. Mamy swoje sposoby, ale nikomu o tym nie mów.